Hello, witajcie, wybaczcie.
Po, nie za, po niezapowiedzianym końcu odcinka.
A! Wyłączył się automatycznie po dziesięciu minutach, spoko.
No.
O, Jesus, to już będzie miało więcej. O nie. Dobra, to jest przedostatni part. Lub ostatni. Ostatni, nie?
A wiesz, że my to już godzinę nakręcamy? Zgubiłem się i tam jest...
Nie, do, dopiero dwadzieścia jeden minut. A nie, godzina. Wybaczcie. <laughs> Nie. Dobra, więc y, tak, jeszcze te dziesięć minut chyba przezwyciężycie. Później będę wrzucał i się wszystko mi się opróżni z dysku.
Mam Minecraft, no!
A nawet nie sprawdzałem, czy nagrywa się dźwięk.
No nie, no nie, jaki?
Um, ej, mamy zrobić pauzę i sprawdzić, czy się nagrywa?
No.
To robię pauzę i czekajcie.
Siemanko, pa, pa.
Ale czekaj. No nie mogę zrobić pauzy. O Jezu. Rób się pauza.
O, ja widzę owieczkę, ja widzę owieczkę.
Oh my god, czekajcie, ustawię coś na Bandicamie.
Owieczki!
Aha!
Cześć, owieczka. Co? Tylko, tylko wełna wypływają.
Wybaczcie. Ja muszę coś zrobić.
Tylko wełnę wypływają owieczki, jakie, jakie nudy.
Pauzę dam na... Załóżmy... Nie, nie, nie.
Auć. O, o nie. O nie, do cave'u, bardzo do cave'u. Okej, jest.
Pod tym, okej.
<clears throat>
Okay. Więc dobrze.
O nie, tepnij się do mnie. Patrz, to
Okej, witajcie z powrotem, z powrotem, jednak wszystko się dobrze nagrywa.
O, ta, mućka, mućka, mućka.
Tylko że mikrofon jest trochę popsuty, ale za to to wybaczcie. I... Aha!
Okej, mam.
Solo, gdzie ty polazłeś?
Tepnij się do mnie, patrz, co znalazłem.
Dobra, to jest przedostatni odcinek.
Ej, no, co to jest? To jest koń, czy to jest? Nie, to jest krowa. Patrz, co ja znalazłem, jestem w niebie.
Aha, ja tu byłam.
Ej, chodź, zabij tego creepera. Będzie nie wybuchnie zbyt dobrze.
Mućka.
Dawaj, zabij creepera. Cześć, creeperuś. Uważaj, no!
Mam upieczony pepszyk! <laughs> A nie, bo mój, a nie, bo mój miecz podpala. Zabiłem ją podpalając. Mam trzy pepszyki! Łap!
Dzięki. A nic mi nie dałeś.
No dałem.
Nie.
Hmm, czekaj. Okej.
A nie, tutaj rzuciłeś. Okej, dobra.
Mniej więcej wiem, ile to się nagrywa, więc... Tak jeszcze cztery minuty. A, krówka. Nie, nie ma. The life of the fly.
Weź ją, nie.
Aha, i, i napiszcie nam, y, czy, z jakiego, z jakiego bloku chcielibyście dom.
A tu napiszę, kurczaczek, mój kurczaczek, mój kurczaczek.
Nie mój, mój. Zostaw mi go. Jak go zabijesz, to ja, cię, to ja nie ręczę za siebie.
Masz, bo ty zrobisz, żeby był upieczony.
No. Czekaj, zrobię, zrobię ulep, upieczone chickeny.
Ciek, Właśnie, o, o.
Co?
Masz łóżko? Bo ja mam, masz łóżko?
Nie.
Kaj, jak mnie tepniesz, to dam ci suba i umieszczę twój, i umieszczę na Facebooku. Tepnij go! Nie jesteśmy koło domu.
Ej, on powiedział twoje imię.
Nie tepaj go. O, tam Game Powder, zabij się. On nie zaraz będą potworki. Przeżyjemy to jakoś? <clears throat> Ej, on szybkował, to przecież umarł.
Ban.
A ja nie powiedziałem, że na pewno.
No!
Ale spytaj się go.
O ludu mój. No nie! Kupi caps lock. Pardon.
Okej. Do chwili się zaraz odspałnić.
Okej. Czekamy.
A spytaj się go, czy zcheatował to.
Czekamy. Do ści... Ścitował. Dobra, to teraz będzie ostatni part. Uważaj.
O, o nie,
Trzy, dwa, jeden.